Cześć, wracamy po dłuższej przerwie i dzisiaj na tapetę bierzemy plecak od Lowepro, a dokładnie jest to Fastpack. Cała nazwa wyświetli się tutaj po mojej lewej stronie. Zanim zaczniemy, to jeszcze taka mała szybka informacja z mojej strony. Całość jak zwykle kręcona z Lumixem GH5, z tą różnicą, że dzisiaj pobawimy się trochę autofokusem, ponieważ jakiś czas temu weszła kolejna aktualizacja, wersja 2.6 i podobny autofokus został poprawiony i wykrywanie twarzy i oczu ma działać zdecydowanie lepiej. Jeżeli chodzi o mnie, to już wiem na ten moment, że Lumixowi jeszcze trochę brakuje do Canona, ale idzie to w dobrym kierunku i może przy aktualizacji 3.0 albo 3.4 ten autofokus będzie działał tak jak powinien, tak jak należy. Ale żeby nie przedłużać, teraz już przechodzimy do Fastpacka. Przed skręceniem całego filmiku stwierdziłem, że obejrzę sobie fragment i zobaczę, jak działa autofokus, ponieważ trochę się tego obawiałem, że ten obraz nam będzie skakał i tutaj niestety się nie myliłem i żeby was nie denerwować i żeby się nie denerwować, stwierdziłem, że wszystko nakręcimy po staremu, wszystko nakręcimy na manualu. A teraz, żeby już nie przedłużać, Fastpack. Tego konkretnego modelu używam od około 5 miesięcy. Kupiłem go na stronie cyfrowe.pl. Oczywiście pod filmikiem w opisie będziecie mieli linki do wszystkiego. To też nie jest żadna reklama, po prostu kupuję tam bardzo dużo sprzętu. I muszę przyznać, że jestem z niego bardzo zadowolony, żeby nie powiedzieć, że jest to mój ulubiony plecak na dany moment. Jeżeli chodzi o mnie i o firmę Lowepro, to jest to chyba czwarty plecak od nich. Wcześniej przez bardzo długi okres używałem ProTactica, ale stwierdziłem, że chcę coś zmienić i potrzebuję troszkę innego plecaka, stąd ta zmiana. Może zrobimy teraz tak, że wrzucimy sobie obydwa plecaki, zobaczymy, jak one wyglądają i przejdziemy dalej. Wielkościowo plecaki te zbliżone są do siebie. Cenowo Fastpack jest zdecydowanie tańszy. Jeżeli chodzi o wykonanie, to tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Obydwa te plecaki są wykonane na najwyższym poziomie i nieważne, który wybierzecie, każdy z nich posłuży Wam przez bardzo długi czas. W tym momencie ktoś mógłby mnie zapytać, skąd pomysł na przerzucenie się z ProTactica, który jest droższy i teoretycznie powinien być lepszy, na Fastpacka, który jest tańszy i teoretycznie powinien być gorszy. Już tłumaczę. Jeżeli chodzi o ten konkretny model, tutaj sobie wrzucimy jego całą nazwę, to po pewnym czasie zaczęły mnie denerwować dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest kieszeń na laptopa. Ona znajduje się tutaj z tyłu. Dodatkowo jeszcze macie trzy inne kieszonki na filtry do aparatu, karty SD, kable czy na co tam chcecie. Tutaj też wchodzi laptop 15. I w momencie jak załadujecie wszystko do plecaka, wszystko sobie zapniecie, to ten tył, troszkę ten plecak, miałem takie wrażenie, że ciągnął w dół. Dodatkowo obawiałem się tego, że w momencie, gdy przeciążymy tutaj całość, to ta część się po prostu urwie albo się suwak rozsunie i wszystko się wysypie na zewnątrz. I to jest pierwsza rzecz. Kolejną rzeczą, a właściwie rzeczami były kieszenie, które znajdują się po bokach plecaku. Jedna jest po lewej stronie, druga jest po prawej stronie. I z nimi jest tak, że z jednej strony one będą wam ułatwiać dostęp do waszego sprzętu. Załóżmy, jesteście gdzieś w terenie, chcecie zrobić zdjęcie albo nakręcić jakiś szybki filmik. Otwieracie kieszeń, wyjmujecie sprzęt, robicie swoje po wszystkim, zamykacie, zasuwacie i zrobione. Jeżeli chodzi o mnie, to zaczęło mi to przeszkadzać po pewnym czasie, ponieważ bałem się, że w momencie otwierania sprzęt mi po prostu wypadnie, coś tam się wysunie, ewentualnie w momencie zamykania nie dosunę tego suwaka i tutaj podobna historia. Dodatkowo ja jestem tego zdania, że jeżeli chcę coś na szybko zrobić, to mam od tego iPhone'a i zrobione. I tak naprawdę to by było na tyle w tym plecaku. Jeżeli chodzi o podróżowanie z nim, to tutaj nie mam tak naprawdę żadnych zastrzeżeń. Byłem na kilku lotniskach z tym plecakiem i wszystko zawsze przeszło bez większego problemu. W momencie przechodzenia kontroli bezpieczeństwa tutaj wszystko jest tak naprawdę na widoku, więc wkładacie plecak do tego plastikowego pojemnika, wszystko przejeżdża i naprawdę obyło się bez żadnych większych przygód. A teraz już przejdziemy do Fastpacka. W Fastpacku najbardziej podoba mi się to, że wszystko jest w dużo lepszy sposób zorganizowane i przemyślane. Macie tutaj trzy główne komory, jedna jest na laptopa, druga jest na sprzęt i trzecia jest taka bardziej ogólna. Dodatkowo jeszcze macie dwie mniejsze kieszonki i na początku może zajmiemy się komorą na laptopa, która znajduje się tutaj po boku. Tutaj spokojnie wchodzi laptop 15. Dodatkowo jeszcze macie specjalną przegródkę, więc możecie tutaj na przykład dołożyć sobie tableta do 10 cali. Ja akurat swojego iPada używam do podglądu z Lumixa, dlatego postanowiłem, że wrzucę tutaj czytnik, wrzucę Kindle. Jeżeli tak jak ja używacie laptopa 13, to macie jeszcze trochę miejsca, dlatego ja stwierdziłem, że dobiję to miejsce, wkładając tam konsolę Nintendo Switch w wersji Lite. No i tak jak mówiłem, laptop MacBook Pro 13. Dodatkowo zostaje Wam jeszcze trochę miejsca, więc zawsze tutaj możecie włożyć jakąś teczkę z dokumentami albo jakieś inne gadżety. Kolejna komora główna znajduje się na górze plecaka. Jest ona bardzo pojemna i można do niej załadować masę rzeczy. Ja przykładowo do niej wrzuciłem na szybko Mavica Air w pokrowcu. Dołożyłem jeszcze taką torbę od LowePro. Tutaj spokojnie wrzucicie aparat jakiś kompakt, ewentualnie lustrzankę albo na przykład obiektywy. Wybór należy do Was. Dodatkowo ona jest z przegródkami, ja akurat wyjąłem, bo ich nie potrzebowałem. Oraz dorzuciłem sobie jeszcze saszetkę z kablami. Tutaj akurat mamy ładowarkę od MacBooka Pro razem z kablem. Widzę jeszcze jakieś są słuchawki oraz jakieś inne kable. Jak sobie otworzymy tą kieszeń w ten sposób, to zobaczycie, że jest tutaj bardzo dużo miejsca. Tutaj w środku jeszcze macie różnego rodzaju przegródki i kieszenie.
Ja akurat tutaj używam zazwyczaj na paszport albo na jakieś papierki. Tutaj macie jeszcze przegródki na długopisy, na, nie wiem, na przykład na dysk twardy ja lubię dołożyć oraz smyczkę na klucze. Jeżeli jedziecie gdzieś w teren na 1 albo 2 dni, myślę, że spokojnie się tutaj do tego załadujecie. Dodatkowo na górze macie jeszcze jedną z tych mniejszych kieszonek. Ja akurat używam jej do przenoszenia okularów, to akurat są z Oakleya, oraz do przenoszenia myszki do swojego MacBooka Pro. Ta kieszonka jest też w miarę pojemna, tutaj też możecie załadować kilka rzeczy. Tak naprawdę wybór będzie należał do Was, co i jak załadujecie do tego plecaka. Kolejna kieszonka znajduje się na spodzie plecaka pod tą klapą. Do tej klapy jeszcze zaraz wrócimy. I ja tej kieszeni używam do przenoszenia filtrów ND do aparatu. Dodatkowo tutaj kieszeń jeszcze ma przegródkę, więc zawsze coś możecie dopakować. I teraz wracamy do wspomnianej przed chwilą klapy. Widziałem kilku osób na Instagramie i na filmikach, że niektórzy używają tego do przenoszenia jakiegoś małego statywu albo na przykład gimbala. W tym przypadku jest to Ronin SC. Jak wszyscy wiedzą, w Roninie SC to jest fajne, że tutaj ośki nam się nie ruszają, więc jest to bardzo wygodne i tak naprawdę nie będzie nam przeszkadzało. Ja akurat używałem kiedyś Ronina S i przyznam, że przy transportowaniu go raz gdzieś uderzyłem o coś albo o kogoś. Więc jak widzicie, tutaj wystarczy paskami wszystko mocniej spiąć. Ja akurat zrobiłem to na szybko, ale ten Ronin się będzie mieścił tak samo z jakimś drobnym statywem. A tą drugą część tak naprawdę można sobie wrzucić do kieszonki. Dodatkowo po boku macie jeszcze jedną kieszonkę na statyw, ewentualnie na napój. Ja akurat używam jej do przenoszenia czegoś po prostu do picia, ale tutaj spokojnie statyw się zmieści. Ja akurat posłużę się tutaj monopodem od Benro, ponieważ statywu akurat używamy do nagrywania tego filmu. Więc jak widzicie, jakiś drobny statyw się zmieści, monopod też. Jedynym problemem jest tutaj głowica, ale tutaj spokojnie zawsze będzie można ją schować do kieszeni. Dodatkowo tutaj jeszcze będziemy mieli paski, żeby wam ten statyw albo monopod nie latał na boki. W ten sposób doszliśmy do trzeciej i ostatniej, a zarazem najważniejszej komory. Ona znajduje się tutaj pod klapą. Dostęp do niej jest bardzo łatwy. Tak jak w ProTacticu możecie dosłownie uchylić delikatnie tą klapę, żeby tutaj dostać się do aparatu. Jeżeli nie, to otwieracie to w taki sposób i tutaj macie wszystko zorganizowane, wszystko możecie sobie ułożyć. Ja używam tej komory do transportowania dwóch Lumixów GH5. Na potrzeby tego filmiku do jednej z przegródek musiałem włożyć Lumixa G85, trzech obiektywów kilku baterii, ekranu podglądowego, niezbędnika z Leathermana, saszetki z kablami i ładowarkami, dodatkowego gripa na baterię, mikrofonu od Rode oraz paska do aparatu. Zapomniałem jeszcze dodać, że na spodzie plecaka macie jeszcze jedną kieszonkę, w której znajduje się wodoodporny pokrowiec, który w każdej chwili możecie narzucić na wasz plecak. Ok, tak to mniej więcej wygląda, tak prezentuje się ten plecak. Na chwilę obecną jest on moim ulubionym plecakiem. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie śmiało, postaram się na wszystko odpowiedzieć. Jeżeli macie jakieś inne propozycje, jeżeli chodzi o plecaki, również piszcie. To samo jeżeli chodzi o statywy, jeżeli macie coś w wersji travel, coś lekkiego, co zmieści się tutaj do kieszonki, proszę Was o komentarze. Jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś inne pytania albo uwagi, śmiało piszcie. Do zobaczenia, cześć.